Przekonasz. Wow, truskawki! Ciekawe, kto je tu zostawił. Zresztą, co za różnica. Teraz są moje. Cześć! Jak dobrze was widzieć. Chyba zapomnieli je obrać.
Huh?
Gdzie się podziała moja czapka?
What?
A moja? Chociaż to nawet lepiej. Można rozpuścić włosy. A, nie dotykaj mnie! Coś wymyśliłem. Czy wszystko w porządku? Zrobię truskawkowy koktajl. Prawie zapomniałem o mleku. Wygląda na to, że mamy tu potop. Stój! Jestem pewny, że będzie pyszne. Dobra, gotowe. Można próbować. Co za uczta. Jestem taka zmęczona, to był świetny trening. Teraz można chwilę odpocząć. Orzeźwiająca woda mineralna będzie idealna. Jaki piękny dzień. Dookoła jest tak świeżo. Bardzo zimna woda mineralna, super. A teraz mam ochotę na jabłko. Auć, moje zęby! Czas zadać porządny cios. A masz, a masz. Chyba zjem to jabłko innym razem. A, poddałeś się. Wyrwę cię z korzeniami. Jestem taki silny. O nie! To mój ząb! Jestem taki głodny. Ten popcorn jest idealny. Zrobię go w mgnieniu oka. Trzeba go tylko włożyć na chwilę do mikrofalówki. Wygląda na to, że mamy imprezę. Zabawmy się naprawdę dobrze w tej dziurze. Masz rację. Zróbmy tu trochę hałasu. Wow, jak głośno eksploduje. Jakoś mi się to nie podoba. Zmęczyłam się. Ja też.
No, chyba gotowe.
Okay.
Co to za zapach? Chyba popcorn się przypala. A, jesteś pokryta sadzą.
Oh, man!
Wygląda na to, że trochę przesadziłyśmy. Mogłem go wcześniej wyjąć. Ej, ty! Postaw mnie na miejscu! Na pewno nie będę tego jadł. Jaka pachnąca herbata. I smakuje wyśmienicie. Nowe miejsce nie jest złe. Tyle, że ten biały kolor w ogóle mi się nie podoba. Trzeba go przyciemnić. Odcień jest świetny. Co za przyjemność. Poza dziwnym uczuciem na zębach. Chyba muszę troszeczkę odświeżyć oddech i wybielić je. Skąd się wziął ten blask? Ode mnie. Przyszłam posprzątać ten bałagan. Odejdź, przeszkadzasz mi. Tak nie może być. Musimy przywrócić biały odcień. Świetnie.
I love you.
No, od razu inna sprawa.
Cool!
Super. Zobacz, co mam dla ciebie, Sara. Ale ja nie chcę brokułów. Nie marudź. Brokuły są bardzo zdrowe. Tak dobrze jest się położyć. Co to? Zostałem zaatakowany. Pomóżcie mi. No dalej, otwórz usta. No proszę. Patrz, leci do ciebie samolot. Leci prosto do twojej buzi. O, naprawdę? Połóżcie mnie na moim miejscu. Podoba mi się ten samolot. Fuj, to nie smakuje dobrze.
Oh, man!
Jaka ty jesteś wybredna. Chyba umieram. Jak tu dużo orzechów włoskich. Spróbuję je otworzyć.
Okay.
To nie jest takie proste. Myślałeś, że weźmiesz mnie gołymi rękami? Nie sądzę. Nie poddam się. Proszę bardzo. Jestem już zmęczony. Mam pomysł. Potrzebuję dziadka do orzechów.
Słabeusz. Chłopaki, chodźcie tu. Witaj, kolego. Wołałeś nas? Tak, pomóżcie mi się pozbyć tego gościa. Kim są ci faceci? Zaraz ci pokażemy. Nie! Super, udało się. Nic tak nie podnosi na duchu jak batoniki KitKat. Wygląda świetnie. Cześć, ja też cię lubię.
Mmm.
Jaka pyszna czekolada. Mam dla ciebie niespodziankę. Boskie. Chcę więcej czekolady.
Huh?
Kurczę, pobrudziłam sobie dżinsy.
Mm.
Okay.
To moja sprawka. Nie wiem, jakim cudem zrobiłam taką wielką plamę.
Aha!
Postaram się to wyczyścić. To nie działa. Dokąd idziesz? Stój! Niedługo będę miała swój pierwszy pocałunek. Muszę poćwiczyć. Jestem do twoich usług, Emmo. Chodź tu, mój kochany. Myślę, że to działa. No to teraz mam pewność, że wypadnę okej.
Oh, baby.
Chciałam ci powiedzieć, że naprawdę cię lubię. Gdzie jest najpiękniejsza dziewczyna na świecie? O nie, Emma! Zdradziłaś mnie! Spójrz, co to jest?
Hey!
Nie wiem, skąd on się tu wziął. Po prostu go wyrzućmy. Nigdy ci tego nie wybaczę. Najfajniejszy chłopak w szkole już tu jest. Wow, jaki ogromny kawałek gumy. Trzeba ją wyrzucić, ale najpierw można nią pograć. Auć, to boli! Super rzut! Nie trafiłem? Nie do wiary. O nie, przykleiłem się. Chodź tu, gumo, wyrzucę cię. Ale tak dobrze się razem bawiliśmy.
Kurczę, nadepnąłem na gumę. Cześć, miło mi cię poznać. Oreo i mleko. Wygląda na to, że czeka mnie świetna przekąska. Myślę, że ta piękność ma na mnie oko. Oreo wygląda idealnie z każdej strony. A w środku znajduje się moje ulubione nadzienie. Robi się tu gorąco. Uważasz, że nadszedł czas na odświeżenie mojej stylizacji? Okej, to nie jest zły pomysł. Dobra. Czas to zjeść. Ej, przestań, już się dzisiaj myłem. Nie potrzebuję prysznica.
Oh, come on!
Kurczę, ciastko chyba w ogóle nie nasiąkło mlekiem. Namoczę je jeszcze raz. Znowu! Jestem przemoczony do suchej nitki! Tak jest o wiele lepiej. Rozpływa się w ustach. Ten brokuł wygląda zupełnie nieatrakcyjnie. I smakuje obrzydliwie. W dodatku utkwił mi w zębach. Możemy pobawić się w chowanego? Złap mnie, jeśli potrafisz. Będę musiała użyć wykałaczki. To nic nie pomoże, nawet nie rób sobie nadziei. Hurra, udało się! Prawie wyciągnęłam ten kawałek. Ej, postaw mnie na miejsce! To wbrew prawu! Zrobiłam to! Bingo! Wow, pizza! Najwyższy czas coś przekąsić.
Huh?
Tylko jest zupełnie zimna. Trzeba ją podgrzać. Minuta w mikrofalówce i można będzie jeść. Skąd się bierze to światło? Nic nie widzę. No dalej, rozgrzewaj się. Co za nieznośny upał. Gotowa. Można ją wyjąć. Co za zapach, po prostu wspaniały. Spokojnie, dziewczyno. Postaw mnie na miejsce. Ja spadam. Palce lizać.
Mmm.
Szefowa Sara zabiera się do pracy. Czas zrobić idealną sałatkę grecką. Zacznijmy od pomidorów. Świetnie, gotowe. A teraz ogórki. Prosto do miski. Oliwki, moje ulubione. Nawet nie muszę ich kroić, wystarczy, że je wrzucę. A teraz to wszystko wymieszajmy. Czegoś tu brakuje. No właśnie, zapomniałam o serze.
Aha.
Trzeba go pokroić w kostkę i dodać do reszty składników. Dla ciebie zrobię wszystko, Sara. Przesuńcie się, moi drodzy. Od tak dawna mam ochotę na burgera. Czas w końcu go zjeść. Zaczynajmy, Emma, jestem gotowy. Myślę, że trzeba dołożyć sałatę. Cześć, piękna, dobrze cię widzieć. A teraz kotlet. Coraz bardziej podoba mi się ta impreza. Na pewno nie możemy obejść się też bez sera. Co się stało? Nic nie widzę. No, została już tylko bułka.
Oh, baby.
Cześć, ja też idę do was. Myślę, że wyszło świetnie. To już koniec! Wow, to jest niesamowicie pyszne. Nie sądziłam, że mam taki talent kulinarny.
Mm.
Mój ulubiony program właśnie się zaczyna. Hurra, zdążyłam. Naczosy są idealne. To świetna przekąska do dobrego filmu. Ej, ty tam na górze! Możesz być ostrożniejsza? Zabieraj od nas swoje ręce natychmiast! Są takie pyszne.
Mm.
Super. Chcę więcej. Postaw mnie na miejsce, bo nie będę za siebie odpowiadać. Naczosy są takie ostre. Uwielbiam je. Co, już koniec? Nie możesz mnie złapać. Nie zamierzam się tak po prostu poddać. Kurczę. Czuję, że tam coś jeszcze jest. Wydaje mi się, czy ten nachos się rusza. Stać! Ta sztuczka na mnie nie zadziała.
Dobrze cię widzieć, Emmo. Szybko go obiorę i zjem. Skórki nie potrzebujemy. Słodko i zdrowo. Uwielbiam takie jedzenie. To zaspokoiło nieco mój głód. Teraz jestem gotowa na spotkanie. Chyba dzwonek do drzwi. Już idę! Bądź ostrożna, Emma! A, przewrócę się! Ostrzegałem cię! Nadszedł czas, aby ugotować coś pysznego. Myślę, że dziś będzie to zupa. Zacznę od posiekania cebuli. Moje oczy! Zaraz zacznę płakać. Krojenie cebuli jest takie smutne. Płacz, Sara, płacz. Nie musisz się powstrzymywać. Przyniosłem ci więcej łez. Chcesz Snickersa? Jest taki dobry. Otworzę go. Jest pyszny. Ale ja sama chciałam go zjeść. Nie martw się, mam coś jeszcze. Ale też ci tego nie dam. Dlaczego mam takiego pecha? Jestem najbardziej nieszczęśliwą osobą na świecie. Dziewczyny, jesteście takie fajne. Cieszę się, że się spotkaliśmy. Ups, chyba nadepnąłem na gumę. Czekajcie, dokąd idziecie? Witaj, mój słodki. Teraz już zawsze będziemy razem. Nigdy nie pozwolę ci odejść. Kurczę, jak mocno się przyczepiła. Porzuciłeś mnie, ty draniu! Następnym razem będę ostrożniejszy. Wracaj, będę na ciebie czekać.